Hej, witajcie w nowym vlogu, ale tutaj jest echo, przyjechałam właśnie na budowę. Byłam przed chwileczką zawieźć mojego męża na żużel, bo dzisiaj jest taki mecz, e, jakiś ważny chyba i się ucieszył, bo się znalazł jeden bilet od naszego znajomego, więc sobie poszedł na mecz. A ja przyjechałam, sobie wzięłam kawkę po drodze i przyjechałam na budowę, ponieważ wczoraj mieliśmy tutaj mycie okien i jest już tak wszystko uporządkowane, jeżeli chodzi o okna i o to, co mnie najbardziej martwiło. Mycie okien trwało od samego rana do dwudziestej, już było ciemno, ale wszystko, prawie wszystko udało się zrobić. Jeszcze tutaj przyjedzie pan i umyje nam bramę garażową, ponieważ jest cała w pyle, a już wypadałoby też ją umyć. I zostały nam jeszcze takie lufciki, ale tam nie da się sięgnąć, więc generalnie <laughs> chyba musi być rusztowanie. Więc umyjemy te lufciki, jak panowie od wykończenia rozstawią rusztowanie, to wtedy przy okazji umyjemy te okna. Zastanawiam się, jak później będziemy to myli, nie wiem, no, mam nadzieję, <laughs> że jakieś rozwiązanie się na to znajdzie. Tak trochę nieswojo się czuję, że jestem tu sama, ponieważ yy, przez ostatni czas, jak tutaj przyjeżdżaliśmy, to zawsze coś się działo, albo na jakieś spotkania umówione, albo coś omówić właśnie tutaj z panami od elewacji i tak dalej, albo przyjeżdżałam tu po prostu z mężem, a teraz jestem sama, więc tak dziwnie, jest niedziela, więc tutaj nikogo dzisiaj nie ma. Mamy przepiękną pogodę, ja jestem zafascynowana i nie mogę wyjść z zachwytu, jak ta pogoda się ułożyła we wrześniu. Mogłoby być tak cały rok, naprawdę. Mam tutaj do zrobienia jedną rzecz. Z tego względu, że okna zostały umyte, muszę zabezpieczyć koniecznie te okna taką taśmą, aby nikt ich nie otwierał. Jestem zmuszona to zrobić, ponieważ okna były otwierane mimo naszych próśb, więc teraz jak będzie taśma, podrukowałam kartki, aby okien nie otwierać i już sobie tego nie wyobrażam, aby po umyciu tych okien były one otwierane, no bo jak się otworzy okno, to wszystko leci, cały gruz, pył, stropian, tynk, klej na te okna. Tu jest mój przybornik, czyli używam tej taśmy, podrukowane są kartki i taśma taka dwustronna, żeby przylepić. I Wam pokażę, bo jeszcze wczoraj na szybko to zrobiłam. I tak to wygląda. Uwaga, nie otwierać okien, dziękujemy. No i tak wszystkie okna muszę zrobić, żeby nikt ich nie otwierał. Zrobiłam zdjęcia, jak te okna wyglądały jeszcze przed myciem. Zobaczcie, co tu się działo w tych szczelinach. I to wpływa też na to, że one, to jest okno przesuwne. Jak szura po, tych, po tym gruzie, no to przecież to się niszczy. I Wam pokażę teraz efekt po. Zobaczcie, teraz jest jak nowe.
I o to, o to mi właśnie chodziło. Wewnątrz jeszcze się nic nie zmieniło, ponieważ nadal nie zostały rozpoczęte prace wykończeniowe. Czekamy. Ale zmieniło się na zewnątrz, ponieważ ostatnio jak Wam pokazywałam, to mieliśmy tylko stropian, nawet jeszcze nie wszędzie, a teraz już jest siatka klej. Ten klej jest biały, więc to wygląda troszkę jak taka, powiedzmy, gotowa elewacja, ale później Wam pokażę wizualizację naszej elewacji, ponieważ dostaliśmy już jakiś czas temu projekt, żebyście mogli zobaczyć, jak to docelowo ma wyglądać.
I know sooner or later it will come. The day that I know I'm in love. Will it feel warm and dry like a kiss in July?
Idę na dół pooklejać resztę okien, żeby nikt mi ich nie otwierał. Zresztą niedługo wejdą panowie od wykończenia, to i tak je zakleją wszystkie e, folią, no bo przecież będą musiały być zabezpieczone przed wykończeniówką.
And I look at my window to see what the universe has in store for me. People passing by in the street will be smiling at me, 'cause they already know what it's like being in love. The sky starts to roll up its clouds.
Pokażę Wam projekt naszej elewacji z wizualizacją. Chyba wkleję tutaj, mam nadzieję, że to się zmieści i będzie widoczne. Więc oto nasza elewacja. Jest ona w trzech rodzajach spieku, tak sobie wymarzyłam. W lamelach oraz w tynku. Tego tynku jest niewiele, ale nie chciałam całej elewacji w spiekach, ponieważ po prostu by to bardzo dużo kosztowało. No i tak wolałam po prostu zamiast spieku dać tynk. No i tak też architekt zrobił. Mamy oświetlenie liniowe, e, troszeczkę różni się, ale to Wam później pokażę, w którym miejscu trochę się różnią spieki, te, które wybrałam w rzeczywistości, jak zobaczyłam próbki, od tych, które są na wizualizacji. Myślę, że e, to po konsultacji zresztą z architektem bardzo dobrze to zestawienie wyjdzie. Tutaj panowie mają podrukowane, wszystko opisane, więc sobie na podstawie tego po prostu tworzą. Tu jest akurat najmniej atrakcyjna strona, ponieważ tu jest garaż, ale to jest całkowicie zasłonięte, bo tu już się zaczyna kolejna działka. Tu jest tył od strony ogrodu, tu jest bok, te lamele, o których mówiłam.
I tutaj również jest tył. Tak prezentuje się całość, jeżeli chodzi o bryłę budynku. Tutaj jest wejście do garażu. Akurat jest teraz otwarta brama. E, o, o tych lufcikach mówiłam. Tu te jedne mm, akurat nie ma problemu, żeby umyć, ale jeszcze od strony ogrodu są drugie i tam już jest kłopot. Więc teraz mamy taki e, na elewacji siatka klej. W podbitce widać takie liny, szyny. Są to prowadnice do oświetlenia liniowego. Na wizualizacji pokażę Wam, jak to ma docelowo wyglądać i to mamy dookoła domu. Mamy również okna przy ziemi. To będzie wieczorem tworzyło fajny efekt, jak w środku będzie się paliło światło. I po środku tego elementu, który jest najbardziej wystający, jest również oświetlenie liniowe.
I know sooner or later it will come, the day that I know I'm in love. Will it feel warm and right?
Bardzo ciekawa będzie ta strona budynku. Zaraz zobaczycie na wizualizacji, ponieważ będą lamele połączone ze spiekiem. Czyli na tej ścianie będą lamele białe, a tu będzie spiek i to będzie tworzyło bardzo fajny efekt. Oraz również oświetlenie liniowe.
So the sun can just stop hiding out. The windows will open and sing like
Z tej strony za wiele Wam nie pokażę, bo po pierwsze stoi rusztowanie, po drugie ja się nie mogę odsunąć dalej, ponieważ tutaj są chaszcze. Tu są te fasady, wysokie okna, ale tak jak widać już jest wszędzie stropian. Brakuje tutaj na tych kolumnach. U góry będzie czarna korona w czarnym spieku. Tu będzie spiek drugi. Tutaj dalej będzie szedł spiek czarny. A na dole, tutaj przy balkonie, będzie kontynuacja spieku bianco. Już nie pamiętam, jak on się nazywa dokładnie, ale też będzie to widoczne na wizualizacji. Dajcie znać, jak Wam się podoba nasza elewacja, bo mi się bardzo podoba. Architekt na podstawie moich inspiracji, których szukałam, stworzył dokładnie to, o czym myślałam. Chociaż sama i tak bym tego nie wymyśliła, potrzebny był tutaj architekt. Jest tak odważnie dosyć. Troszeczkę, jeżeli chodzi o spieki, trochę się one różnią niż na wizualizacji, ponieważ ten element marmuru wybrałam nieco bardziej delikatny, żeby nie był taki Taki pstrokaty. Ale całość z zagospodarowanym terenem przepięknie, też mam wizualizację, to po prostu wygląda bajka. Ale teraz chyba już każdy rozumie, dlaczego przez jakiś czas nikt się nie chciał podjąć tej elewacji, ponieważ jest, są tutaj różne elementy. Pełno motyli właśnie przyleciało. Są tutaj różne elementy, które trzeba ze sobą połączyć, spiek, tynk, lamele, dużo stropianu, żeby nadać bryle kształt odpowiedni. Ale cieszę się, że mamy już tą ekipę, która to wszystko dokończy. Wracam już do miasta i zobaczcie, jakie buty sobie kupiłam ostatnio. Tu jest brąz, nie wiem, czy to widać, brąz z takim pudrowym różem. Przepięknie to wygląda. Teraz brązy mają być modne tej jesieni. I to są moje pierwsze tego typu buty. I są bardzo wygodne. Przebrałam je, no bo żeby nie zakurzyć na budowie. A zaraz w nie wskakuję.
So every night I stare at the moon, just to check if she's still looking blue. Don't know who you are yet. You seem a bit hard to get, but I know you're
Jak było na meczu? Nie wiem, czy to zawody, czy mecz.
Było dużo, było dużo emocji, tak, mecz to był dwóch drużyn, ale finalnie ogólnie mecz był super, poza jednym małym drobiazgiem, że nasza drużyna przegrała jednym punktem na koniec.
Mówiłeś, że to mecz. Ale emocje, co duże były. <laughs>
No, ale emocje super do ostatniego wyścigu.
Kibiców dużo? Ile? dwadzieścia tysięcy?
No z piętnaście, cały stadion z piętnaście tysięcy wchodzi.
Tak?
W następnym roku się uda.
you're out there. I just wait for the day where the sky will spread open its clouds, so the sun can just stop hiding out. The windows will
Jesteśmy już w domu i przyszłam właśnie do biura mojego męża, ponieważ teraz od kilku dni robię taką organizację domu i pomieszczenie po pomieszczeniu segreguję rzeczy, które są nam zbędne. Już bardzo dużo rzeczy wyrzuciliśmy, nawet przyjechał taki pan, który zabiera jakieś stare graty i je wywozi, więc to było super. Zajęłam się jednym takim pomieszczeniem magazynowym, które mamy tutaj na piętrze. Zrobiliśmy też biuro i będę robiła również pokój Ninki i z tego pokoju Ninki nagram vloga, więc jeżeli taka tematyka interesuje, to wyczekujcie. Zostanie mi jeszcze garderoba, aby przebrać tam wszystkie rzeczy, w których nie chodzę, których nie potrzebuję. I to będzie wszystko. Tak naprawdę kolejna taka segregacja ostateczna będzie już przed przeprowadzką, ale znacznie większość, że, znaczną większość rzeczy po prostu już usunęliśmy z domu i mamy to z głowy.
Teraz aż miło się tu wchodzi, bo jest naprawdę bardzo czysto. Tutaj się zrobiła w pewnym momencie taka graciarnia. Tam są maskotki, ponieważ tutaj w biurze śpi Ninka, to się rozkłada. Nie chcę spać na dole u siebie, więc śpi tutaj. O, jest już pusto. A przyszłam tutaj do biura, ponieważ chcę pokazać Wam zakupy, jakie zrobiłam. Ostatnio byłam w Gdańsku i poszłam sobie do sklepów. Była stacjonarnie Lamania, więc fajnie. Więc zapraszam na hol zakupowy. Zacznę od Zary. Już nie pamiętam, co tam mam, bo przez te porządki nawet tych zakupów nie wyjęłam. Okej, to jednak nie jest Zara, tylko Calzedonia, bo po prostu nie wzięłam torby na zakupy. I to są takie brązowe leginsy, ale na dole rozszerzane dzwony. Ja je kupiłam, ale muszę jeszcze raz przymierzyć, bo nie byłam w sklepie do, tak do końca ich pewna. Generalnie jak ktoś ma taką bardzo szczupłą sylwetkę, to na pewno te leginsy są super, mają fajny materiał, ale muszę zobaczyć, czy ja się w nich dobrze czuję jeszcze raz. A kupiłam ten kolor z myślą o tych moich nowych brązowych butach. E, więc to. I jeszcze zamówiłam, to mi akurat kurier e, przyniósł, e, taki sam kolor, kolor leginsów, tylko że zwężane, takie obcisłe. Tutaj one przyszły w paczce, ze sklepu zamówiłam, bo nie było dostępnego rozmiaru. I one na pewno będą spoko, bo ja lubię takie obcisłe leginsy i dobrze się w nich czuję. Mają fajny kolor, taki, taki chłodny brąz, taki, taki nie ciepły, który się <laughs> kojarzy, nie powiem z czym, tylko taki fajny, chłodny, super, do tych, do tych butów będą fajnie, będzie to fajnie pasowało. Ale tu już jest Zara. Wzięłam taką sukienkę, nie mam okazji, żeby w niej chodzić, ale stwierdziłam, że e, czasami są jakieś e, nagle okazje i ja nie mam w co się ubrać, więc to będzie taka w razie co sukienka, albo gdzieś może do restauracji, na jakieś wyjście. I ona jest na dole plisowana. To jest duży rozmiar w ogóle, bo nie było M-ki. Ja teraz y, noszę M. Ostatnio jak jeszcze patrzyłam w swoje stare ciuchy, to nosiłam X S, a teraz noszę M. Mm, ale ta sukienka jest L. Mimo wszystko ją nie, bo mi się podobała, no to mówię, dobra, przymierzę tą L-kę i jest ok. Jest tak troszkę luźniejsza, ale to nie jest, że to jest za duże. Więc spoko. Taki basicowy, ym, basicowa bluzka z długim rękawem. Fajny ma kolor, mi to chyba jest ok w tym kolorze i ona też będzie pasowała do jakichś tam dresów. Mam taki nawet ten komplet niebieski, co ostatnio nagrywałam vloga, jak nie chcę bluzy takiej ciężkiej z kapturem, to sobie połączę te spodnie właśnie z tą bluzką. Też się wydaje być spoko, jeżeli chodzi o materiał, chociaż okaże się po praniu.
Nie wiem, czy mówić cenę, ale to, to akurat sześćdziesiąt pięć złotych kosztowało, sukienka sto czterdzieści dziewięć. Lamania, bardzo lubię ten sklep, już mam kilka rzeczy od nich. I kolejne leginsy, ja uwielbiam leginsy. Kiedyś jak nosiłam X S, to nosiłam jeansy, a teraz <laughs> mi jest niewygodnie w jeansach. Muszę zejść do, do S, to <laughs> będę nosiła jeansy, teraz leginsy. E, takie zwykłe czarne, ja mam e, od nich dokładnie z tego samego materiału takie kolarki. E, one się super mi sprawdzały, więc postanowiłam, że teraz na jesień, zimę wezmę sobie po prostu takie długie. Tu jest napis na środku Lamania. Bardzo dobra jakość, to w ogóle bez, bez dwóch zdań. I wzięłam jeszcze jedne, one ten sam materiał, ten sam kolor, prawie ten sam krój, ale na końcu mają taką rozszerzaną nogawkę, tylko że ona jest bardzo delikatnie, nie takie typowe dzwony jak tamte poprzednie, tylko to jest delikatnie rozszerzana z takim roz-, rozcięciem, taki dzwoneczek. I to naprawdę super wygląda, bardzo fajnie. Do szpilek, czy do adidasów, do trampek. Tutaj Oysho, sklep Oysho. Co tu mam? Ten sweter kupiłam z myślą do właśnie tamtych brązowych leginsów. On jest oversize, czyli zakrywa pupę. Fajny, spoko ma materiał, wiadomo, że po praniu różnie może być. Ma kieszenie z boku, zamek po długości, twarzowy, jasny, fajny sweterek. Coś jeszcze? Aha, jeszcze wzięłam skarpety takie prążkowane w szarych kolorach. W sumie teraz głównie brąz, znaczy, chociaż nie, do tych czarnych leginsów te szarości będą ok. I to wszystko. Jeszcze w Mango kupiłam biżuterię. Rzadko kupuję w takich sieciówkach biżuterię, bo ona się szybko niszczy. Poza tym ja tak mm, mam swoje jakieś tam dwie, trzy ulubione pary kolczyków, pierścionki wiadomo też e, dwie, trzy sztuki, a tak to, to nie noszę. Natomiast wzięłam te, ponieważ teraz widziałam, że są modne takie masywne kolczyki. Ja zazwyczaj wybieram złote, ale tutaj mam o, takie srebrne. No są już teraz na sobie miałam, ale są ciężkie i tak ucho ciągną w dół. Tych jeszcze nie miałam na sobie. Zrobię sobie teraz do montowania filmu herbatę z Pałacu Buckingham, chociaż ona jest wyprodukowana na Sri Lance.
Nie jest to herbata angielska. Jak pierwszy raz otworzyłam tą herbatę, to się zawiodłam, ponieważ ona jest w takich torebkach. Myślałam, że to będzie liściasta. Mimo wszystko jest bardzo smaczna. Wczoraj zobaczyłam, że mam herbatę, którą kupiłam już, nie wiem, pół roku temu. E, taka Londyn tu jest, <laughs> więc to też jest angielska. Tylko że z tego, co czytałam, to ona też pochodzi tam z jakichś krajów arabskich, ale ta już herbatka jest sypana.
Will open and sing like birds that are spreading their wings. And I spot you right across the street, like a song that is playing just for